Witam w dwóch kwadransach biznesu. Dziś mam wyjątkowego gościa, Małgorzatę Krawczyk, agenta nieruchomości w Remax Capital, biuro numer 1 w Warszawie za rok 2018 i 2019. Małgosia jest na 6. miejscu w Polsce w rankingu top 10 agentów w Remax Polska w 2018 i teraz w 2019 jest na 8. miejscu. Gratuluję, Małgosiu.
Dziękuję bardzo.
I akurat Małgorzata Krawczyk jest osobą, która tutaj profesjonalnie podchodzi do tematu nieruchomości. Od ponad 15 lat działała w zarządzie wspólnoty mieszkaniowej. Ma też 9-letnie doświadczenie jako administrator nieruchomości, a więc znasz ten temat, Małgosiu, od podszewki.
Od podszewki, dokładnie.
I dlatego zdecydowałam, że bardzo dużo osób chce kupić mieszkanie, chce sprzedać mieszkanie, a więc zdecydowałam zaprosić tutaj Małgosię. Małgosiu, dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
Dziękuję za zaproszenie. Bardzo mi miło.
I chciałabym spytać się Ciebie takie proste rady, jak przygotować mieszkanie do sprzedaży, bo często chcielibyśmy sprzedać nieruchomość, nie wiemy od czego zacząć. I od czego zacząć?
Trzeba się przede wszystkim mentalnie przygotować do sprzedaży nieruchomości, bo sprzedajemy swoje życie, które prowadziliśmy w danej nieruchomości i zazwyczaj klienci sprzedają swoje nieruchomości emocjonalnie, co w sprzedaży nie pomaga.
Tak? Mhm.
Zaczynamy przygotowywać się technicznie i z dokumentacjami i ze wszystkimi rzeczami, które są niezbędne przy sprzedaży nieruchomości. Od czego zaczynamy? Zaczynamy od tego, kto jest praktycznie właścicielem tej nieruchomości. Czy mamy jakiegoś współwłaściciela, czy to jest małżonek, czy to są dzieci.
Mhm.
Jak otrzymaliśmy tą nieruchomość, czy ją kupiliśmy. Sprawdzamy, przypominamy sobie swój stan techniczny nieruchomości, stan prawny nieruchomości i zaczynamy od tego, od dokumentacji przede wszystkim, żebyśmy się na początku już gdzieś nie zabrnęli do momentu, że mieszkania czy domu nie możemy sprzedać, bo jest czymś zablokowany, na przykład jakąś hipoteką, o której zapomnieliśmy, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Czyli sprawdzamy sobie najpierw swoje dokumenty. Wizualnie należy przygotować mieszkanie. Wiadomo, właśnie wizualnie.
Jak właśnie wizualnie można przygotować mieszkanie?
Wizualnie pierwsze wrażenie to jest wrażenie takie, że klient wchodzi, kupujemy oczami, kupujemy wizualnie nieruchomość.
Tak.
Jeżeli wejdziemy, nieruchomość nam się podoba, jest zadbana, jest posprzątane, nie jest zagracone,
Mhm.
Mamy już jakby pierwszy punkt, że mieszkanie się spodoba i nie będziemy mieli problemu ze sprzedażą.
Mhm.
Jeśli widzimy, że w nieruchomości jest jakiś defekt techniczny, jakieś usterki techniczne, takie większe typu pęknięcia czy jakieś mocne zarysowania podłogi, możemy zrobić taki mały refreshing, żeby to nie rzucało się w oczy po pierwszym wejściu, tak?
Mhm.
Nie inwestujmy za dużo, nie zmieniajmy kolorów, nie zmieniajmy wyposażenia. Każdy ma inny gust i każdemu się podoba co innego.
Tak.
Ma być schludnie, czysto i ma być to pierwsze wrażenie takie, że jest wow.
To bardzo ciekawe, co powiedziałaś, Małgosiu, dlatego że część tutaj z tych doradców nieruchomości mówi, wynajmijcie specjalne, tutaj na przykład specjalną dekorację, czy po prostu pomalujcie ściany na inne kolory, a wychodzi na to, że tutaj warto też dać troszeczkę przestrzeni wyobraźni tej osobie, która przychodzi i chce kupić, nabyć nieruchomość.
Homestagerów, tak. Dokładnie. Są klienci, którzy kupują, chcą kupić nieruchomość, która jest gotowa do wejścia, tak?
Mhm. Mhm.
Wtedy homestager, czy mówię takie dopracowanie mieszkania do perfekcji, też jest dobrym pomysłem. Z tym, że musimy to wziąć potem pod uwagę, czy w kosztach, w cenie sprzedaży, czy nam się to po prostu zwróci.
Tak.
Bo zrobimy na zielono, a ktoś powie, że lubi szary kolor, tak?
Tak.
I możemy gdzieś przedobrzyć. Najlepiej jak jest, mówię, czysto, posprzątane, odświeżone i to w zasadzie będzie nam wystarczało.
Mhm. Co można poradzić osobie, która chce w miarę szybko sprzedać nieruchomość? Bo często słyszę takie sytuacje, o już mi stoi ten dom rok i nikt nie chce go kupić. Jakie są takie właśnie najczęstsze błędy, które popełniają osoby i właśnie co zrobić, żeby ta nieruchomość w miarę szybko się sprzedała?
W miarę szybko, żeby się sprzedała, to najlepiej wybrać sobie dobrego agenta nieruchomości, żeby nie spalić tego na początku.
Właśnie. Mhm.
Wiadomo, że każdy chce spróbować sam i często tak się też dzieje, gdzie klienci robią sobie zdjęcia telefonem komórkowym, wrzucają ofertę na portale i czekają, jakie będzie zainteresowanie.
Mhm. Mhm.
I jest zainteresowanie oglądaczy, dopytywaczy, tak, prawda? I zazwyczaj nie dochodzi do finału, do tej transakcji.
Mhm.
Musimy się też zastanowić, czy jesteśmy w stanie 24 praktycznie na dobę odbierać telefony od klientów, bo tak się zdarza. Jak oferta pojawia się na portalach, ona ma wtedy największe zainteresowanie.
Tak.
Jest to ten pierwszy moment. I zazwyczaj ten pierwszy moment sprzedaje nam nieruchomość. Jeśli tego nie spalimy od początku, to mamy nadzieję, że w ciągu miesiąca do półtora, czy czasami po pierwszej prezentacji nieruchomość się sprzeda, bo i takie rzeczy mają miejsce. Miałam takie ostatnio zdarzenie, że po pierwszej prezentacji sprzedałam mieszkanie na Ochocie.
Mhm.
To jest ten taki moment. Jeśli klient sam podejmie taką decyzję i wrzuci ofertę na portale, Dobrze by było, żeby <laughs> nie decydował się na zgodę na pobieranie zdjęć, prawda, agencji, które potem wrzucają w różnych cenach, z różnymi opisami i robi się taki galimatias na portalu.
Tak.
Wtedy oferta traci jakby na wartości. Nie jest to oferta ekskluzywna, bo jest wszędzie.
Tak, i też ludzie się boją, bo jeżeli widzą 3 czy 4 różne ceny, to być może się boją, że coś jest tutaj nie tak, że tu jest cena o 10 czy o 20 tysięcy wyższa.
Wszędzie ją można znaleźć, tak. Dokładnie.
Tak jak ostatnio widziałam jedną nieruchomość, gdzie ta sama agencja nieruchomości, wyobraź sobie, podała dwie różne ceny i to już traci, ta oferta traci na wartości i ja już szukam, gdzie jest tutaj ten haczyk, tak?
Dwie różne ceny. Gdzie ten haczyk? Dokładnie.
Mhm.
Wiadomo, że klient, który powierzy nieruchomość agencji nieruchomości, wybranej agencji nieruchomości, należy sobie sprawdzić agencję wcześniej. Agencji nieruchomości jest bardzo dużo, agentów jest bardzo dużo, są agencje, które mają rankingi, tak jak Remax Polska ma rankingi, łatwo znaleźć dobrego agenta na stronach naszych, tak? I inne agencje też mają różne rankingi, polecenia i wtedy sprawdzamy, komu ofertę oddać. Profesjonalnie przygotowana oferta przez agenta, czyli profesjonalna sesja fotograficzna, jeden agent prowadzony, który będzie prowadził całą tą ofertę. Oferta będzie na wszystkich portalach nieruchomościowych. Jeden agent wtedy podpisuje umowę i ten jeden agent dba od początku do końca o ofertę i o właściciela, bo my sprawdzamy stan faktyczny, stan prawdy nieruchomości. My każdą nieruchomość znamy od podstaw i przygotowujemy ofertę do sprzedaży. Ściągamy z właścicieli bardzo dużo problemów typu zbieranie dokumentów z urzędów, prawda, bo teraz są też ciężkie czasy. Ciężko jest cokolwiek uzyskać w urzędzie. Uzyskujemy dokumenty niezbędne do sprzedaży, dostarczamy całą dokumentację do notariuszy. Praktycznie załatwiamy wszystko za właścicieli i przede wszystkim odbieramy telefony.
Tak.
A reakcja na zapytanie to jest taka natychmiastowa reakcja, bo za 10 minut wpadnie inna oferta i klient, który dzwonił, a nie dodzwoni się do właściciela, prawda?
Tak.
No to za 10 czy za 15 minut zobaczy inną ofertę i dodzwoni się na inną ofertę i wtedy możemy mówić, że straciliśmy już, prawda, klienta.
Tak. A więc Małgosiu, ja wiem, że tutaj ty akurat jesteś bardzo profesjonalną agentką, numer 1, którą znam, ale zdarzają się też osoby właśnie, na co zwrócić uwagę, jaką agencję wybrać, jakiego agenta, bo akurat z tobą ta nasza współpraca przebiegała idealnie i był i osoba, która kupowała nieruchomość, i ja byłyśmy tutaj zachwycone obsługą twoją, ale zdarzają się też takie agencje, które na przykład Zdarzało mi się, ja nawet miałam taką sytuację i tutaj mogę się podzielić z widzami, że raz jeden nieuczciwy agent, który po prostu chciał sprzedać to samo mieszkanie dwa razy, a więc na co uważać?
Dziękuję bardzo.
Bo ja tutaj, my tutaj głównie osoby, które idą, pierwszy raz mają kontakt z agentem, jak to sprawdzić? Czyli poprzez te rankingi, o których mówiłaś i co jeszcze?
Znaczy agencje i agenci się szanują, powinni się szanować, bo to jest...
Tak. Mhm.
Wszędzie nas można znaleźć, tak? Wszędzie można o nas napisać.
Tak. Czyli poczytać sobie, tak?
Powinniśmy się poczytać sobie, znaleźć, podpytać znajomych, czy mieli jakiś kontakt z jakimś agentem, czy cokolwiek sprzedawali, czy wynajmowali, kogo mogą polecić.
Poczytać, znaleźć. Tak. Czyli najlepiej z polecenia.
Najlepiej z polecenia.
Tak.
Najlepiej z polecenia, mówię, jest dużo agencji, jest bardzo dużo profesjonalnych agencji, profesjonalnych agentów na rynku.
Tak.
Wybrać sobie tego właściwego, który się zajmie no, w ten sposób, że śpimy spokojnie.
Tak. Tak. Rozumiem. Czyli tutaj zwrócić uwagę, jeżeli dajecie do agencji, moi drodzy, tutaj ofertę swoją czy mieszkanie, po prostu poczytać na ten temat, nawet wygooglować, znaleźć opinię.
Poczytać troszeczkę, tak. Zobaczyć, jak na portalach się prezentują danego agenta nieruchomości, bo wystarczy wpisać imię i nazwisko, prawda, i na portalach nieruchomościowych pojawiają się nasze oferty.
Tak. Mhm. Tak.
Jak jest prowadzona przez agenta oferta, czy zdjęcia są profesjonalnie zrobione, czy to jest tylko takie zdjęcie z telefonu komórkowego, tak, co no to na starcie powinno wyeliminować takiego agenta, prawda, z obsługi nieruchomości.
Mhm. Tak. Mhm. Rozumiem. Na co uważać przy sprzedaży mieszkania?
Przede wszystkim sprawdzić swój stan techniczny i prawny nieruchomości.
Mhm.
Jeśli ktoś ma mieszkanie w kredycie, na przykład hipotecznym, to przede wszystkim sprawdzić, czy na ten moment hipoteka nie jest wyższa niż wartość nieruchomości.
Tak.
To jest najważniejsze, co w tym czasie jest.
Okej.
Dotyczy to szczególnie kredytów frankowych, tak? Bo są takie sytuacje, że kupowaliśmy na górce, braliśmy kredyt frankowy i w tym momencie na przykład kredyt frankowy przewyższa wartość nieruchomości.
Okej. Mhm.
Sprawdzić, czy nie mamy z tym do czynienia. To jest taki pierwszy punkt, który należy zrobić.
Tak. Mhm.
Co jeszcze, na co uważać? Przede wszystkim mieć zapłacone wszystkie zadłużenia z tytułu zarządów częściami wspólnymi, zarządcami, prawda, podatki mieć zapłacone od nieruchomości, uregulowane media czy energię elektryczną, bo te dokumenty będą niezbędne przy akcie notarialnym i tego będzie notariusz wymagał od nas.
Mhm. Tak.
To są takie główne tutaj atrybuty i przede wszystkim zastanowić się, jaką umowę chcemy podpisać, tak?
Mhm.
Bo nie sprzedajemy nieruchomości na co dzień, nie każdy się tym zajmuje, sprzedajemy zazwyczaj raz czy dwa razy w życiu, tak?
Mhm.
Nie każdy może wiedzieć, jakie umowy się podpisuje. Preferuję wszystkim, żeby podpisywali umowy notarialne. Czy to są przedwstępne umowy, czy to są umowy przyrzeczone, żeby to były umowy notarialne.
Tak. Ja też polecam, bo przez niedopatrzenie, podpisanie umowy nienotarialnej miałam sprawę, która ciągnęła się 3 lata.
Dokładnie. Cywilnoprawnej, tak.
Trzykrotnie wygrałam tą sprawę i jeszcze są odwołania od tego, gdzie tak naprawdę gdybym poszła do notariusza wtedy, to byłby ten...
To byłoby pewnie, zapewne nie byłoby problemu z tym, tak.
Nie byłoby z tym problemu. A więc tutaj uważajcie, kochani, na to, bo akurat jeżeli chodzi o umowy, to trzeba je czytać, podpisywać i nie ufać na słowo, nie ufać na ładne oczy, czy na to, że ktoś nam obieca coś, czy powie, bo często takie osoby na przykład mogą się wycofać, tak?
Czytać i podpisywać, tak. Mogą się wycofać. No jak będzie umowa przedwstępna notarialna zawarta, będziemy zabezpieczeni zadatkiem, prawda, zwrotem tego zadatku i śpimy spokojnie.
Tak. Tak. Mhm. Tak.
Musimy też pomyśleć o tym przy sprzedaży nieruchomości, jaka to będzie płatność, tak? Wiadomo, że najlepszy klient to jest klient gotówkowy, bo mamy wtedy jedną transakcję i nie ma wtedy kredytu, nie ma oczekiwania i tak dalej.
Tak. Tak.
Ale z tym się też wiążą pewne różne problemy. No bo w momencie podpisania, prawda, aktu notarialnego jest przenoszona własność na kupującego.
Tak.
Wychodzimy, my jako agenci, ja jako agent zawsze preferuję, że jeśli jest klient gotówkowy, czyli nie potrzebuje kredytu, żeby zrobić depozyt notarialny.
Tak. A to jest bardzo dobra opcja.
U notariusza, tak.
Posłuchajcie, to jest świetna opcja, bo tutaj te pieniądze trafiają zaraz bezpośrednio do notariusza i potem przelewane są do Was i taki koszt to jest około 700 zł, tak?
To jest bardzo dobra opcja, jedna z najlepszych, tak. Tak. W zależności od kwoty
W zależności od kwoty, ale macie tutaj gwarancję, że te pieniądze trafią, szczególnie jeżeli na przykład sprzedajecie, kupujecie od obcokrajowców, to też to bardzo mocno.
depozytu, tak. Że te pieniądze, dokładnie, dokładnie, bo te transfery trwają nieco dłużej, może się nam dziś przelew w trakcie zawiesić, tak, a wychodząc z kancelarii notarialnej jesteśmy już pozbawieni własności nieruchomości, prawda, i mamy gwarancję, że notariusz zaraz po podpisaniu aktu idzie i te pieniążki, prawda, przelewa.
Tak. I mamy gwarancję, że pieniądze będą na koncie. Tak. Tak.
I to śpimy spokojnie, jedna strona i druga strona. Trzeba pamiętać też potem o przekaz.
A mało, Gosiu, kto o tym wie, tak?
Mało kto... Dokładnie. Ja zazwyczaj zabezpieczam w ten sposób klientów, bo też chcę, że tak powiem, spać spokojnie tutaj.
Tak. Małgosiu, ja mam pytanie takie do ciebie, na co powinna zwrócić uwagę osoba kupująca, tak? Bo jeżeli na przykład ja teraz będę szukała jakiejś nieruchomości, na co mam zwrócić uwagę głównie?
Mhm.
Poza dokumentami, tak?
Poza dokumentami, na co zwrócić?
Tak.
No główna rzecz to są dokumenty i stan prawny.
Tak, czyli sprawdzić stan prawny.
Najważniejszy jest stan prawny, czy nie ma roszczeń do gruntów, prawda, bo są też wiele nieruchomości jest jeszcze z roszczeniami do gruntu, czy już się przekształcił grunt we własność po ustawie, czy nie ma jakichś tam osób, prawda, wpisanych na hipotekę, czy nie ma ktoś dożywocia w księdze wieczystej, Czy jakiś inny wierzyciel tam nie zajrzał i też się nie wpisał na księgę.
Okej. Mhm. Dobrze. Mhm. Mhm.
Najważniejsze to jest stan prawny księgi wieczystej, tak?
Okej.
Przy zakupie nieruchomości.
Od tego zaczynamy.
Od tego zaczynamy, <laughs> to jest podstawa.
Nie, my, moje drogie, jak wchodzimy, o jakie piękne mieszkanie, jaki piękny dom, a wychodzi na to, Małgosiu, że czasami po prostu nie patrzymy na, patrzymy na kupno emocjonalnie, a tu trzeba podejść do tego racjonalnie, czyli zobaczyć, jaki jest stan prawny, czy cena jest adekwatna też, tak?
Emocjonalnie. Mhm. Tak.
Mhm.
I z tego też tytułu właśnie, jak mamy przy sobie agenta, no to klient patrzy wizualnie, czy się podoba, resztę pracy zostawia agentowi.
Tak. Tak.
Jeśli nieruchomość się podoba, agent sprawdza dokumenty i prosta transakcja wtedy jest, umawiamy akt notarialny, wybieramy sobie notariusza i dokonujemy transakcji.
Mhm. I można szybciej po prostu dokonać tej transakcji.
Można szybciej, dokładnie.
Jak wygląda obecnie rynek nieruchomości i na co najczęściej decydują się klienci? Mieszkanie, dom? Jak wygląda ta sytuacja? Bo wiem, że Małgosiu, tutaj działasz na terenie całej Polski i Remax Capital działa na terenie całej Polski.
Też tak.
No i tutaj numer 1 za rok 2018-19 zobowiązuje.
Zobowiązuje, tak.
<laughs> A więc moje pytanie jest właśnie następujące. Jakie są trendy teraz? Bo mamy tą pandemię, jeszcze tutaj część, ale czy ta pandemia odbiła się też na rynku nieruchomości, czy jeszcze tego nie widać?
Czy się odbiła? Na pewno odbiła się troszeczkę na klientach, którzy potrzebują kredytu na finansowanie zakupu nieruchomości, bo jest o wiele dłuższy okres oczekiwania.
Tak. Trudniej, tak?
Trudniej jest, tak? Teraz mam sprzedaże rozpoczęte już umowami przedwstępnymi, okres oczekiwania na kredyt to jest prawie 3 miesiące.
Wow.
Kiedyś było maksymalnie 2 miesiące, teraz 3 miesiące jest okres oczekiwania i dajemy taki bezpieczny termin do 3 miesięcy, żeby obie strony były spokojne.
3 miesiące. Tak.
To jest ten pierwszy problem. Na pewno zmieniła się tendencja, jak wcześniej kupowało się mieszkanka mniejsze, prawda, dwupokojowe.
Mhm.
Po tej pandemii każdy, kto przeżył w małym, ciasnym mieszkaniu, prawda, bez balkonu na przykład i przestrzeni, no to będzie zamieniał na nieco większe mieszkanie.
Mhm.
Trzypokojowe cieszą się ogromną popularnością teraz ogródki, tarasy i przede wszystkim domy w bliskiej odległości koło Warszawy.
Mhm. Mhm.
Bo ja głównie mówię o Warszawie, bo tutaj się rynkiem tym zajmuję tutaj głównie, więc w tej sytuacji wszystkie domki koło Warszawy, w okolicach Warszawy cieszą się ogromnym powodzeniem i jak są w dobrej cenie, wizualnie bardzo ładne, stan prawny dobry, to sprzedają się jak świeże bułki.
Tak. Mhm. Mhm. Rozumiem. Czyli
Tak.
tutaj to są takie nowe trendy, gdzie tak naprawdę był taki moment, że osoby wręcz uciekały spod Warszawy do Warszawy, a teraz znowu mamy ten trend powrotu gdzieś tam na wieś czy na okolice.
Tak. Do Warszawy, tak. Mhm. Że jeśli jest dobra, tak, że jeśli jest dobra komunikacja nawet, skomunikowane dobrze miejscowość, miałam taki też przypadek swój teraz, że po pierwszej prezentacji sprzedałam dom tutaj na obrzeżach Warszawy, właśnie jutro mam akt notarialny.
Tak. Mhm. Mhm.
Po pierwszej prezentacji on się sprzedał, jest dobrze skomunikowany, jest kolejka, można dojechać, tak, w 25 minut do Warszawy.
Tak. Mhm.
I jest to jakieś rozwiązanie, prawda? I cenowo wychodzi jak trzypokojowe mieszkanie w Warszawie.
Mhm.
Więc jest to zamienione na nieco lepszy komfort życia.
Oczywiście, tak.
Tak to wygląda.
Małgosiu, jakie są teraz trendy, w co warto inwestować? Bo część z osób tutaj chce wymienić mieszkanie, tak jak mówiłaś, wiemy, jakie są trendy.
Mhm.
Nawet ja pochodzę spod Kielca, więc wiem, że też te osoby z Kielc sprzedają czy mieszkanie i też wyprowadzają się poza Kielce, ale na przykład część osób chce zainwestować część środków.
Mhm. Inwestują. Mhm.
Czy bardziej tutaj w ziemię, czy w co na przykład byś radziła zainwestować? No jeżeli ktoś ma jakieś tam oszczędności, czy bardziej w ziemię, czy w mieszkanie, w co jest takiego, co uważasz, bo oczywiście te trendy się zmieniają, co na dzień dzisiejszy jest dobrą inwestycją?
Mhm. Nieruchomości są zawsze dobrą inwestycją i to jest najlepsza lokata kapitału.
Tak. Tak, ale jakie właśnie rady co do <clears throat> inwestycji byś dała? Czy bardziej inwestować na obrzeżach, czy w centrum, czy w ziemię?
To znaczy nadal jeśli chcemy inwestować w pownajmy, tego typu rzeczy, no to kupujmy nieruchomości w miastach, w centrach, prawda, i w dobrej lokalizacji, czyli blisko komunikacji miejskiej, blisko szkół, blisko przedszkoli, bo one się najłatwiej nam wynajmą.
Tak. Tak. Mhm. Mhm. Tak.
Dwupokojowe, trzypokojowe mieszkania bardzo dobrze się wynajmują, czteropokojowe się teraz zaczęły dobrze wynajmować, więc jest tendencja do tych większych mieszkań, do tej większej ilości pokoi.
Mhm. Tak.
Wiadomo, że jak rodzina będzie z dwójką dzieci, to będą już chciały 3 albo cztery pokoje.
Mhm. Mhm.
I w takie nieruchomości, jeśli ktoś ma, mówię, gotówkę do zainwestowania, warto zainwestować, bo one się nadal wynajmują, tak?
Mhm.
I nie ma z tym jakiegoś większego problemu. Ale w dobrych lokalizacjach, wybierajmy dobre lokalizacje, obrzeża Warszawy z ciężkim dojazdem, prawda, z brakiem metra czy tramwaju, no będą już miały inną cenę niż lokalizacje w centrum Warszawy, czy na Powiślu, czy w Wilanowie, czy gdzieś.
Ale też mniejszy wynajem wtedy, mniejsza kwota.
Mniejszy wynajem, mniejsza kwota, mniejsza stopa zwrotu będzie, wiadomo.
Tak, tak, okej. A kolejne moje pytanie, jak wyglądają ceny? Czy one może wzrosły, może zmalały, może w jednych miejscach zmalały, w drugich wzrosły? Jak to obserwujesz? Bo jako agent nieruchomości ty śledzisz to codziennie. Ty właśnie widzisz, które nieruchomości wzrosły, a które na przykład zmalały.
Powiem tak, ceny się trzymają sprzed pandemii, a nawet w niektórych miejscach poszły jeszcze do góry.
Okej. Okej.
Także nie ma tendencji na razie spadkowej i dobra wiadomość, bo nie ma tendencji spadkowej.
Rozumiem. To dobra wiadomość.
W dobrych lokalizacjach ceny są wysokie, w Warszawie powyżej 20 tysięcy, tak za metr kwadratowy płacimy i wyżej też.
Mhm. Mhm.
Domy, które się sprzedają w Warszawie, też się wysoko cenią, bo są teraz takimi rarytasami, tak? Także z tym też nie ma problemów i klienci zawsze na to są.
Tak. Mhm.
Pytanie było...
Właśnie, czy gdzie właśnie ceny wzrosły, a gdzie zmalały?
A, gdzie wzrosły, gdzie zmalały?
Gdzie na przykład zmalały? Gdzie jest mniejszy popyt teraz na nieruchomości?
Mniejszy popyt jest może na te nieruchomości takie bardzo malutkie, które wróciły nam z najmów krótkoterminowych, tak?
Mhm. Tak.
I są w takich mniej ciekawych lokalizacjach.
Mhm.
To jeżeli ktoś sobie kupi i będzie sobie tam mieszkał, bo potrzebuje kawalerki, to okej, ale jeżeli będzie to pod wynajem, będzie nam już trudniej wynająć mniejsze mieszkanie, bo ceny najmów troszeczkę spadły i klient za tą samą cenę, za którą kiedyś wynajął kawalerkę, to wynajmie sobie większe mieszkanie i będzie w bardziej komfortowych warunkach mieszkał.
Tak. Może wynająć coś większego. Tak.
Także mówię, lokalizacja, lokalizacja, jeszcze raz lokalizacja.
Czyli tutaj lokalizacja.
Lokalizacja jak zwykle, tak.
Ja też raz pamiętam, 10 lat temu uzyskałam taką cenną radę od inwestora w nieruchomości ze Stanów.
Mhm.
Właśnie patrz na lokalizację, tak?
Mhm.
Nawet tutaj pan Kiyosaki też w swoich książkach, jeżeli chodzi o inwestowanie w nieruchomości, mówił, że numer jeden jest ważna lokalizacja, a potem reszta.
Tak. Lokalizacja, dokładnie. A potem reszta.
<laughs> Dobrze, jeszcze mam takie pytanie, bo jeżeli inwestujemy w te nieruchomości, Małgosiu, tak jak wspomniałaś, gdzie można zainwestować, czy uważasz, że dobrą inwestycją jest teraz inwestycja też poza Warszawą, w jakichś konkretnych rejonach Polski?
Mhm.
Czy zauważyłaś to? Czy na przykład Warmia Mazury, czy Pomorze?
Jak najbardziej. Mazury jak najbardziej. Mamy tam też swój oddział, tak?
<laughs> Tak?
Jesteśmy Remax Capital Warmia Mazury.
Mhm.
Mamy tam kolegów, którzy są w Olsztynie i obsługują nam tamtejszy rynek.
Mhm.
Bardzo duża sprzedaż nastąpiła właśnie na Mazurach.
Tak. Jakie właśnie rejony są takie bardzo popularne?
Mazury, oczywiście rejony nadmorskie, góry, tak.
Mhm. Tak.
Mamy tutaj klientów, którzy kupują sobie właśnie nieruchomości, sprzedają w Warszawie, jakieś takie wynajmowane, a kupują sobie na przykład jakieś mieszkanko w górach, nie wiem, czy dla siebie, czy pod wynajem, coś sobie inwestują, że w razie czego jest gdzie uciec, prawda, odetchnąć świeżym powietrzem.
Tak. Okej.
I tak to wygląda. Mazury się sprzedają świetnie, działki się sprzedają na Mazurach, domy się sprzedają na Mazurach, co się pojawi, to się sprzedaje.
Okej, czyli to jest już taki bardzo popularny teraz trend, bardzo popularny trend, jeżeli chodzi.
Tak, bardzo popularny trend, tak. Mhm. Działki się bardzo dobrze sprzedają w tym momencie. Sprzedaliśmy sporo działek i bardzo dużo działek się sprzedaje.
Mhm. Czyli tutaj teraz jest znowu powrót do inwestowania w nieruchomości.
Do inwestowania. Mhm.
Dobrze, czyli tutaj zawsze, Małgosiu, jeżeli wracamy, jeżeli chodzi o kupno, sprzedaż, zawsze sprawdzamy, kochani, dokumenty.
Dokumenty.
Patrzcie na to, bo często się zdarza taka sytuacja, że ktoś na przykład ma jeszcze komornika, <laughs> też ma komornika, bo na przykład nie opłacił czynszu przez pół roku czy przez rok i tak, i wspólnota jest wpisana.
Też się zdarza. Tak, też się zdarza. Tak. Tak. I wspólnota wpisała się na księgę wieczystą, tak.
A zdarzyło mi się kupić kiedyś taką nieruchomość, że była taka sytuacja i też warto dopytać się tutaj, przede wszystkim mieć dobrego agenta, A jeżeli chodzi o też tutaj notariusza, jak właśnie, bo też często osoby boją się podpytać czy zapytać, a czasami właśnie idąc czy do dobrego agenta, czy do notariusza, oszczędzacie tak naprawdę, oszczędzamy pieniądze, bo unikamy wielu problemów po drodze, bądź wręcz oszustwa, czy wręcz takiej sytuacji, że ta nieruchomość będzie stała 3 lata, a przy dobrym doradztwie agenta nieruchomości i dobrego notariusza możemy sfinalizować transakcję w kilka miesięcy.
Mhm. Dokładnie. Wielu problemów, tak.
A więc na co też tutaj uważać, jeżeli przy wyborze notariusza?
Dokładnie.
No bo też pewnie pracujesz z wieloma notariuszami, Małgosiu, i tutaj przy kupnie, sprzedaży nieruchomości też warto się tutaj udać, tak?
Znaczy prawo wyboru notariusza ma zawsze strona kupująca.
Tak?
Ja zawsze zostawiam dla strony kupującej decyzję, jakiego notariusza sobie wybiera, tak?
Okej. Mhm.
Bo robią ludzie w swoim życiu różne transakcje, mają jakieś swoje znajome osoby, które już robiły, też polecają.
Okej.
Nigdy nie narzucamy żadnego notariusza. Każda zawsze strona kupująca wybiera sobie notariusza sama.
Mhm. Sama, bądź polecacie, tak?
Bądź tak, jeżeli pyta, prawda, nas, czy mamy jakieś, z którymi współpracujemy, dajemy listę kilku notariuszy, z którymi bezpośrednio się kontaktują i sobie rozmawiają, którego notariusza wybiorą.
Z polecenia. Mhm. Mhm. Rozumiem.
Nigdy tego nie narzucamy, to jest wybór tylko i wyłącznie strony kupującej, bo strona kupująca opłaca akt notarialny, tak?
Mhm.
Także strona kupująca wybiera.
Małgosiu, ja jeszcze mam takie jedno pytanie, które uważam, że jest ważne dla nas, dla wszystkich oglądających właśnie Dwa kwadranse biznesu, pełne cennych Twoich rad. Bo na przykład w agencji Remax, i nie tylko w agencji Remax, bo w innych agencjach też tak może być, jest podpisywana taka umowa na wyłączność. I w Polsce Polacy się boją tej umowy na wyłączność.
Dokładnie.
Nie, bo tylko będzie jedna agencja, a jak ta agencja mi tego nie sprzeda, proszę, wytłumacz tutaj naszym widzom, na czym ta agencja, no, przepraszam, ta umowa na wyłączność polega, dlatego że uważam, że my Polacy nie rozumiemy tego.
Ta umowa. Mhm.
Myślimy, że jak damy w 100 miejsc tą samą nieruchomość, to jest większa szansa na to, żeby się ta nieruchomość sprzedała. A pracując z tobą, zobaczyłam, że jest na odwrót.
Że jest to na odwrót, dokładnie.
<laughs> Mhm.
Więc krótko opowiem, jak to wygląda.
Tak.
Nie wszyscy jeszcze są przekonani do wyłączności, a jest to jedna z najlepszych metod i najlepszych umów, jakie może klient podpisać.
Mhm.
Podpisuje umowę na wyłączność, tak zwaną umowę u nas luksusową. To znaczy, że ma kontakt tylko z jednym agentem, jeden agent obsługuje, jeden agent się wszystkim zajmuje.
Mhm.
Oferta podpisana na wyłączności, na przykład u mnie, tak jak sama podpisywałaś, jest prowadzona we wszystkie systemy, tak?
Tak.
Mamy system niezawodny MLS, czyli wymiany ofert między agencjami. Na czym to polega? Że moja wprowadzona oferta jest prawie w 200 biurach innych agencji w Warszawie i mam tą pomoc, że Każdy agent, który jak wprowadza ofertę następnego dnia w poczcie Gmail już odczyta, że taka oferta została wprowadzona.
Mhm.
Ponieważ pracujemy na wyłącznościach, my pobieramy wynagrodzenie tylko od jednej strony transakcji.
Tak.
Tak jak prawnicy pracujemy, jedną stronę reprezentujemy i od jednej pobieramy.
Mhm.
Nigdy nie pobieramy od drugiej strony żadnego wynagrodzenia.
Mhm.
To też otwieramy drogi dla innych agentów, tak, innych agencji. Ta oferta pojawia się w systemie MLS w 200 na przykład agencjach w Warszawie i każdy agent, który ma potencjalnego poszukującego klienta, może pobrać sobie tą ofertę jako swoją, zadzwoni do mnie, umówi się ze mną na spotkanie, czy oferta jest aktualna, umawiamy się na prezentację i wtedy agent pobiera sobie wynagrodzenie od swojego klienta, ja dalej reprezentuję swojego klienta, pobieram tylko od swojego.
Mhm. Mhm.
Nie rywalizujemy ze sobą, my ze sobą współpracujemy.
Tak.
I to jest świetne, tak zamykam też jedną transakcję teraz z inną panią z agencji, która przyprowadziła mi klientkę na jedno mieszkanie. I to jest, nie ma nic lepszego od takiego systemu, tak?
Tak.
Bo klient sam wrzucający ofertę na portale, to wrzuci na jeden portal, nie będę mówiła na jaki, wrzuci na jeden portal, prawda?
Tak.
I to jest wszystko. Moja oferta będzie wrzucona na wszystkie portale nieruchomościowe do systemu MLS i tak jak w Remax jest do naszego globalnego systemu Remax, tak?
Mhm.
Czyli oferta pojawi się w systemie Remax Global na całym świecie i w Remax Poland. Także wszyscy agenci z Remax też pobierają tą ofertę, jeśli mają klienta i w zasadzie jest wszędzie.
Mhm.
Współpracujemy razem, dopinamy transakcji, nie rywalizujemy i oferta o wiele szybciej się sprzedaje.
Dziękuję, Małgosiu. I ostatnie takie króciutkie pytanie. Dlaczego warto w tej chwili właśnie inwestować w nieruchomości i ogólnie dlaczego warto, tak? Bo są osoby, które już wiedzą, że tutaj czy na działce, na inwestycji, czy w nieruchomość, czy w działkę te pieniądze gdzieś tam, ta stopa zwrotu jest wysoka, ale właśnie dlaczego Ty poleciłabyś tutaj naszym widzom zainwestowanie w nieruchomości?
Inwestycja w nieruchomości jest zawsze najlepszą, tak mi się wydaje, inwestycją.
Mhm.
Nie tylko dlatego, że jestem agentem, ale obserwując rynek i znajomych, którzy zainwestowali w nieruchomości i nadal je mają, jeszcze na tym nie stracili.
Tak. Tak.
Tak, w nieruchomość w każdej chwili, jeżeli potrzebujemy jakiegoś tam wsparcia finansowego, możemy nieruchomość sprzedać, jesteśmy zabezpieczeni i tego nam nikt nie zabierze, tak?
Tak.
Nie widzę lepszej tutaj inwestycji jak nieruchomości.
Okej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dzisiejszym moim gościem była Małgorzata Krawczyk, agent roku 2018 i 2019 w Remax Capital. Dziękuję.
Dziękuję ślicznie.